Po uratowaniu Hana Solo ze szponów Jabby, teraz już komandor Luke Skywalker udał się na Dagobah, by dokończyć szkolenie Jedi pod okiem wielkiego mistrza Yody. Ten jednak niedługo później zmarł, mówiąc Luke'owi, że ten jest gotów, by zmierzyć się z Vaderem. Wszystko prowadziło do ostatecznego rozwiązania konfliktu, zarówno militarnego, jak i tego, który odbywał się w sferze mistycyzmu samej mocy, bo w końcu dla wielu ta wciąż była niejako magią czy czymś nieokreślonym. Dzięki operacjom wywiadowczym, które kosztowały życie wielu botańskich szpiegów, Sojusz dowiedział się, że stacja kosmiczna krąży wokół leśnego księżyca Endor. Ponadto rebelianci dowiedzieli się, że chociaż stacja była chroniona przez potężną tarczę deflektora znajdującego się na księżycu, broń stacji nie była jeszcze w pełni operacyjna. Co więcej, dowiedzieli się również z samego datapadu Imperatora, skradzionego w bitwie pod Korriban, że Imperator osobiście nadzorował ostateczną budowę stacji.